Siemanko ludziska, ja jestem Kaktus, a ty oglądasz już kolejny odcinek z serii Przygód z Kaktusem. Dziś sobie będziemy biegać, eksplorować trochę, pozwiedzamy krówki, tak. Nie, będziemy głównie patrzeć, gdzie coś wokół mamy. Więc dzisiaj wyruszymy w tą stronę. W stronę krówek. Ja <laughs> pierwsze, te krówki są fajne. Takie słodziaki, no, ty taka króweczka z ciebie. Nie topesz? Tutaj? Żal. To trochę śmieszne, ale mniejsza o to. Trochę już sobie wykopałem węgla i tego zebrałem tego drzewa, jak sobie chodziłem przedtem, przed odcinkiem. Ale teraz chciałem wam pokazać. No i jak, gdzie się osiedliliśmy w ogóle. I moje nieładowane się czanki. Brawo. Kakao zebrać. A jeszcze... A dobra, zbierzemy, przyda się może na ciasteczka. Jest. O, jest, hehe, to większe, to lepsze takie. 4 kakao. Trzeba będzie znaleźć, trzeba będzie... O, mamy już to ziarna zbóż, o, nasiona, o. Sobie połazimy trochę. Troszeczkę. Bokiem sobie pochodzimy. I świnie, o, kurczaki. Wow, ile squidów. Ale to tutaj będzie dobra farmę można będzie dobrą zrobić, bo tyle tych zwierząt. A czarny barwnik na squidów się z squidów się przyda. Więc sobie idziemy, żebym się ino nie zgubił, bo jestem zdolny do tego. Więc sobie idziemy. Na, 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 na. Na, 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 na. Jeszcze lepiej jakby znaleźć jaką jaskinię w dżungli. To jest chyba mało prawdopodobne, a już znaleźliśmy. Brawo. Normalnie zbieg okoliczności, co nie? Mamy pochodnie. O, są patyczki, to sobie zrobimy. Ja się aż boję. Uuu, fajna. <laughs> Radości. Uuu, nie wiem, czy zdaje się. Zrobię sobie schody, mam z czego. Cobblestone. Kładziemy sobie. Tak. Tak. I tak. I są schodki. Prowizoryczne, tak. Tutaj tak. Fajnie. Zgubimy się. Brawo. A, jak coś to gram na peaceful. Żebyście nie myśleli, że czemu nie ma potworków? Ty jesteś w takim ciemnym miejscu, a tu nie ma potworków. Ja, ale laga miałem.
Tutaj jeszcze, czekajcie, jakby to zrobić. Jak zrobię tak, tutaj, zmarnowałem. Zrobię sobie jeszcze tutaj jednego, tak. Będzie super. Super Hubert. Super pla, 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 placki. Jak ja głupi. Ja pierniczę. Jeszcze jeden. O, ja się chyba sam pogrążę. Pogrążał się sam. Jest. Prowizoryczne schody. Dobra, można chyba zebrać tym? Spróbujemy. Raz się żyje. Błagam. I to nie wypadło. Bo miałem nadzieję, że wypadnie. A tu nic. A, żadna rewelacja ta kopalnia. Może węgiel i tyle. Ale na węglu można sobie ekspić trochę. Zawsze coś. No i poszedł mi kilof. Brawo. Dobra, idziemy stąd. Czekaj, tak, parkour. Super skill. Przeszliśmy z tamtej strony, żeby zapamiętać. O kurde. Jaskinia. I to tak koniec, wiedziałem. To było pewne na 100%. No i koniec. Myślałem, że coś będzie lepszego. Tutaj tego dziadowida i tyle. Ha, ja powiedziałem na początku, że exploring, tak, exploring jak się nie ma bugów. Czekajcie. Nic. Wyjdę ze świata. Single player. Ja, ale mam lagi, ja pierniczę. <laughs> Oh fuck. Zobaczymy, ile FPS-ów. 46. Lol. A idę sobie jeszcze po kakao. Pierwszy raz mam takie lagi, normalnie żal. Ale tego jest. O, teraz jeszcze rozwala. Ale chyba takie kloce, to jest pół klocek? Nie wiem, nie mam pojęcia. Z to można zrobić dobry parkour. Kiedyś widziałem tego zastosowanie. Grałem na innym serwerze. Fajnie koleś zrobił wtedy parkour. Mam jakiś mieczyk? O no. Świniacki. Ty taki plasiaku, ty słodziacek da.
Drzeweczka. O, i tutaj pewnie jakieś... Uuu. Tam już nie wejdę. To w następnym odcinku, jak mi się przypomni. Dobra, idziemy sobie. A, pieseczek mamy, kość. Nie, bo po co? A, bo gram na peaceful. <laughs> Głupie. Cewecko. Dobra, idziemy do naszego punktu. Wow, ale lagi. <laughs> Wow.